Dzisiaj diecezja włocławska i myślę, że Włocławek ma wielki dzień dziękczynienia za wielkiego człowieka, który tutaj żył, mieszkał, związany był z samym Włocławkiem i także z diecezją włocławską blisko trzydzieści lat. Tutaj się kształtował, za błogosławionego Stefana kardynała Wyszyńskiego. Myślę, że to dzisiejsze święto i nasze dziękczynienie jest ważnym momentem, aby przypomnieć przede wszystkim związki księdza Wyszyńskiego z Włocławkiem, bo myślę, że one, no mam nadzieję, że we Włocławku są znane, ale poza Włocławkiem różnie. Nie wszyscy mają taką świadomość, że on tutaj z tej diecezji pochodzi, tutaj pracował, tutaj się przygotowywał. No wtedy jeszcze nie wiedział, do jakiej ważnej funkcji posługi, ale to wszystko, co tutaj zdobył, czego się nauczył, go ukształtowało i przygotowało potem do tych wielkich zadań, dzięki którym uzyskał taki piękny tytuł Prymasa Tysiąclecia. Za to więc wszystko dzisiaj dziękujemy, a szczególnie za jego wkład w życie Kościoła Włocławskiego.
Wystawa przygotowana przez Muzeum Diecezjalne we Włocławku z okazji beatyfikacji księdza kardynała Stefana Wyszyńskiego opowiada przede wszystkim historię jego życia związaną z tym miastem, z Włocławkiem oraz z diecezją włocławską. Celem wystawy było ukazanie tej historii kapłańskiej. Tutaj rozpoczyna się ona w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku, kiedy Wyszyński przybywa do Włocławka, wstępuje do niższego seminarium duchownego, następnie kontynuuje swoją formację, przygotowanie do kapłaństwa w Wyższym Seminarium Duchownym we Włocławku.
Dlatego, że on się urodził dwieście kilometrów stąd w linii prostej i właśnie po, po ludzku biorąc, on nie powinien tu w ogóle yy, być. Dlatego, że miał po drodze o wiele większe metropolie i ciekawsze, bliższe także, seminaria bliższe. To była diecezja płocka wtedy. A on minął Warszawę, minął Płock i przyjechał do Włocławka. To też się wiązało pewnie z ówczesną pozycją, że tak powiem, seminarium włocławskiego, które było uważane za najwybitniejsze seminarium pod względem naukowym, czego dowodem zresztą było to, że stąd właśnie jego profesorowie poszli w osiemnastym roku, ośmiu profesorów z rektorem, z założycielem KUL-u, księdzem Radziszewskim, stąd poszło jako pierwsza część kadry naukowej.